Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku, a dziś odblokował nam się nowy statek, ten bossa, ale nie, ja go nie chcę. Z powodu, gdyż ten jest lepszy i ma więcej rozstawień broni, ale ten to ma, nie wiem, z parę. Więc lecimy dalej, rozwalać sobie. O, moja ulubiona misja. Moja ulubiona misja Jets and Guns. Tego to jest twardy skurwysyn, dwadzieścia jeden ludziów zabiłem. To jest totalny rozwał, powiem wam szczerze. To jest totalny rozpierdol na tej mapie. Oj, jeszcze te odrzutowce od tyłu. W zwykłym Jets and Gunsie tego nie było, nie? Więc uważajcie, jak graliście w zwykłego Jets and Gunsa, chcecie zagrać w Golda, to lepiej patrzeć, nie trzymać się zupełnie tyłu. Jak go trafiłem z tej... Pięknie to wygląda. O, te miny. Laserują cię i lecą w ciebie, ale myślę, że jak kupisz sobie lepsze ulepszenia, to zniszczysz je bez problemu. One są dosyć proste do zniszczenia. O, kaczka. Już na sprzedaż leci. Trzeba dużo się ruszać, żeby coś ugrać wszystko. O Jezu, ażem się wpakował. Niepotrzebnie.
No, ta mapa to jest chyba jedna z moich ulubionych map, które jest taki rozwał, że to masakra. Zobaczcie, pod koniec się stanie. To jest taki, to jest to, to jest taki mini boss. Powiem szczerze. <laughs> Boss. Kurde, założę się, że go rozpierdzielę w ciągu... Nawet bombami bym go rozwalił, szczerze powiedziawszy. A i kurde, dostaję od niego, no nie. To niezły boss, powiem wam szczerze, nie? I on ma zero H P i żyje. Ja. No. Niech się mi zregeneruje H P. A jak mi się zregeneruje H P, jak oni kurde we mnie lecą. Tyły, nie tyły. Jest chyba jedna mapa, z których taki rozwał jest. To może ja skorzystam z spowolnionego tempa, bo ja inaczej tego nie przeżyję, jak będę się tak... W sumie to i tak są same... Oho. Niedobrze. Patrzcie teraz, nie? To się tu za chwilę odwali. Tylko że te rakiety tutaj. No, pięknie. Texas masakra. Texas mas masakryczny, nie? Masakra. No koniec na dziś. Polecimy sobie statkiem. Więc odcinek jeśli się podobał, łapa w górę. Komentuj. Jeśli jesteś nowy na kanale, subskrybuj, nie? Więc trzymaj się i do następnego. Cześć.